Pomysły na keto desery, część trzynasta. Rolada bez mąki i bez cukru. Koniecznie zapisz sobie ten przepis na później. Do ciasta potrzebujesz tylko trzech prostych składników. Żółtka oddziel od białek, a następnie ubij białka na sztywną pianę. Do żółtek dodaj serek śmietankowy oraz dwie łyżki kakao. Zmiksuj całość na gładką masę. Do tak przygotowanej masy dodaj wcześniej ubite białka i wymieszaj całość, aż wszystkie składniki się połączą. Blachę wyłóż papierem do pieczenia, a następnie spsikaj go oliwą. Ja używam takiego właśnie urządzenia, możesz go kupić u mnie na sklepie, a link jest w opisie. Wylej ciasto na natłuszczony papier do pieczenia i rozprowadź całość. Pieczemy około piętnaście minut w stu osiemdziesięciu stopniach. Do przygotowania masy potrzebujesz śmietankę, mascarpone i erytrol. I w końcu znalazłam śmietankę taką bez karagenu. Do śmietanki dodajemy erytrol i ubijamy śmietanę. Do ubitej śmietany dodajemy serek mascarpone. Ja dodałam też sok wyciśnięty z grubego plastra cytryny, ale jest to opcjonalne. Tak przygotowaną masę wyłóż na wystudzone ciasto. Do środka możesz dodać ulubione owoce, u mnie były to mrożone borówki. Teraz możesz zawinąć całość. Wierzch udekoruj rozpuszczoną czekoladą lub, tak jak ja, pozostałością masy. Na wierzch starłam gorzką czekoladę. Włóż na kilka godzin do lodówki. Polub i zaobserwuj po więcej tak prostych przepisów. I gotowe!